dziesięciu lat pan Marcin jest redaktorem naczelnym Gazety Babickiej. To jest taka gazeta, która żyje, naprawdę, nie jest martwą gazetą. Opisuje rzeczywiście wszystkie wydarzenia, jakie mają tutaj miejsce.
Chwała urzędowi.
Za taką inicjatywę, za pozyskanie środków. Nie wiem, miała przyjechać tutaj pani Beata, zapewne przyjedzie, bo to dzięki niej właściwie. No dobrze, to zaczynamy już, proszę bardzo.
Jest wiele wspaniałych osób. Jest pan Dariusz Śladowski, który w ogóle no, jest takim, można powiedzieć, ojcem tutaj radiostacji, ponieważ od niego pierwszego to jest ten pan. Ale, ale brawa, brawa, proszę państwa, będą jeszcze za chwilkę większe dla tego pana. Bo powiedzmy taką rzecz. No, znajdujemy się w miejscu, gdzie rozpoczynała się kiedyś radiostacja Babice. Warto zobaczyć tą budkę. Ta budka powstała no pewnie około dziewięćdziesięciu lat temu. Nie wiemy, czy już w chwili uruchomienia radiostacji była, ale na pewno jest z tego obiektu ten charakterystyczny napis Czuwaj. Tu prawdopodobnie no, niestety czterysta znaków na minutę. Dzisiaj nie wydaje się to dużo, prawda? No ale wtedy nadanie tego no, było dosyć to.
Tak jak już powiedziałam, są tutaj wyznaczone ścieżki i ścieżki zdrowia e, i także ścieżki edukacyjne. Przykładem ścieżki edukacyjnej, jaka została tutaj wyznaczona, jest ścieżka łosia, tutaj bliżej Bernerowa. Dlaczego łosia? No bo dlatego, że tutaj między innymi wśród zwierząt, wśród ssaków, jakie tutaj możemy spotkać prawie codziennie, jak tutaj opowiadali mi Państwo, są także łosie. Jest tutaj także
Pierwsza wieża była w tym miejscu, gdzie się spotkaliśmy, tam przy szlabanie. Niestety to osiedle, które pobudowano, tych domków jednorodzinnych, spowodowało, że nawet fundamenty tych wież zostały usunięte. Dlatego niejako zaczęliśmy zwiedzanie od drugiej wieży. Ten odciąg, czyli ten wielki betonowy głaz, to był do pierwszej wieży, jego tam pozostawiono. Prawdopodobnie Niemcy ją próbowali wysadzić, jak się skończyły tutaj działania wojenne pod koniec, ale się nie udało. Natomiast właśnie te ślady od środka tutaj są widoczne. Próbowali po prostu zniszczyć to. No i jak widać, konstrukcja była tak dobra, że...
Budynek radionadawczy i tak jak tutaj Państwo stoją, to stoją dokładnie w centrum. Dwa kilometry w tamtą stronę były maszty, pięć masztów, dwa kilometry w tamtą stronę następne pięć masztów. Czyli dokładnie jesteśmy w centrum. Budynek nadawczy był tutaj. To są resztki tego budynku, który tam na tablicy, która była na początku, był taki pokazany elegancki, piękny, z tymi wszystkimi urządzeniami. Natomiast przewody stąd na tych podstawach były słupki, przechodziły w tamtą stronę, tam były cewki i rozchodziło się to na maszty w lewo i w prawo. Także jesteśmy dokładnie w centrum. Resztki tych budynków po wojnie jeszcze tam były. Potem dopiero zostało to jeszcze bardziej rozgrzebane, zniszczone, częściowo cegły zostały rozgrabione. No i mamy to, co mamy. Natomiast
Dla potomności i współczesności. Proszę bardzo.
Zakończenia wycieczek.
Tak. Będzie to zdjęcie w gazecie, zapewne i także na stronie internetowej. Dzisiaj odwiedzamy radiostację i byliśmy także w oczyszczalni ścieków. To tak, jeżeli chodzi o współczesność. Proszę Państwa, spacery były organizowane, tak jak powiedziałam, dzięki Urzędowi Gminy Stare Babice. Miały na celu pokazanie i historii, i współczesności, zarówno tym, przypomnienie tym starszym mieszkańcom, którzy mieszkają tutaj od dawna, a także tym, którzy zamieszkali tutaj stosunkowo niedawno i miały być przybliżeniem tej. Ja, proszę Państwa, bardzo Państwu dziękuję. Odbyłam trzynaście spacerów i powiem, że była to dla mnie no, początkowo spore wyzwanie, I ale powiem, że największą wartością, oprócz wiedzy, jaką sobie przypomniałam, czy też przyswoiłam, było to, że spotkałam naprawdę wspaniałych ludzi. Naprawdę tutaj ta gmina jest takim przykładem, gdzie ludzie są zintegrowani ze sobą, jest tutaj bardzo wielu pasjonatów i także no właśnie spotkałam dużo takiego ciepła i pomogło mi to zrealizować ten projekt. Także bardzo dziękuję wszystkim, z których spotkałam. I także Państwu oczywiście, którzy uczestniczyli w tych spotkaniach, ponieważ też ze strony Państwa spotkałam bardzo dużo życzliwości, ciepła i, i było mi naprawdę bardzo miło.